Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po Patelniach. Dzisiaj będzie coś z kuchni meksykańskiej. Będzie to taki trochę zmieniony przepis na fajitas, ale mojego autorstwa, że tak powiem. Na przygotowanie tego e, potrzebujemy kilka ziemniaków, dosłownie osiem takich średniej lub e, średniej wielkości lub po prostu dużych ziemniaków, pół kilograma mięsa wołowego mielonego, do tego około dwieście gram startego sera. Najważniejsza przyprawa to będzie kurczak fajitas. Do tego pół czerwonej i pół zielonej papryki, sól, sto gram czerwonej fasoli, jedna biała cebula, jedna czerwona cebula i trzy ząbki czosnku. Zaczynamy od tego, że ja tutaj ziemniaki mam pokrojone na pół. Będziemy je gotować właśnie w tym stanie. Zaraz je wrzucę do garnka z osoloną wodą. Teraz zabieramy się za przyprawienie naszego mięsa. Ja tutaj mam przyprawę do fajitas. Możecie użyć jakąkolwiek meksykańską przyprawę. Posypujemy tutaj nasze mielone mięso i elegancko to musimy ze sobą wymieszać. Mieszamy to oczywiście tak na dwie godziny przed zaczęciem przygotowywania naszego dania, więc to jest jedna ważna rzecz, jaką musicie wiedzieć, żeby mięso z przyprawą się elegancko połączyło, żeby się po prostu, że tak powiem, przegryzło. Gdy ziemniaki nam się już gotują, my wlewamy oliwę z oliwek na rozgrzaną patelnię, około takiej ilości, to są jakieś dwie trzy łyżki, i wrzucamy cebulę z czosnkiem. Musimy to od razu przemieszać. Już to ładnie nam się zeszkliło w przyspieszonym tempie. Jak widzicie, mogę spokojnie wrzucić mięso. Muszę je rozdzielić oczywiście. Wszystko z czasem się rozdzieli elegancko w momencie, jak mięso puści soki. Smażymy to około pięciu minut. pięć minut minęło. Tak oto powinno wyglądać mięso mniej więcej po pięciu minutach. Ja cały czas, jak widzicie, próbuję je rozdrobnić i całkiem nieźle mi to wyszło. Następnie dodajemy do tego czerwoną fasolę i obie papryki, czerwoną i zieloną.
a także około łyżeczki soli. Takiej solidnej łyżeczki soli. I teraz wszystko musimy jeszcze raz przemieszać. I używając przykrycia będziemy to smażyć około dwudziestu minut. Oczywiście na zmniejszonym, e, palniku. Minęło dwadzieścia minut i już na sam koniec wrzucamy czerwoną cebulę, ale nie będziemy jej smażyć, tylko po prostu przemieszamy razem z resztą farszu. Jak widzicie, mięsko nam się elegancko rozdrobniło. O to nam dokładnie chodziło. I teraz wyłączamy palnik i farsz mamy gotowy. W międzyczasie, gdy ziemniaki już, e, doszły i częściowo ostygły, ja spróbuję Wam zademonstrować, co będę robił. Tutaj mamy już częściowo wyskrobanego ziemniaka. Trzeba po prostu wyskrobać więcej ze środka. Tak jak tutaj widzicie. W ten sposób. I to już jest gotowe, e, gotowy ziemniak na, e, wypełnienie farszem. Tak postępujemy z każdym jednym. Tu już, jak widzicie, ziemniaki, e, mam przygotowane. I teraz na przykład wybieramy tego największego, posypujemy go serem i następnie układamy na nim farsz. Nie żałować sobie, mniej więcej tak. I w takiej postaci mniej więcej będziemy to pakować do piekarnika. Oczywiście zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Na wierzch powędruje też ser, ale dopiero po dwudziestu minutach pieczenia tych ziemniaków na ostatnie dziesięć minut. Tak postępujemy ze wszystkim i będziemy pakować to do piekarnika. Minęło dwadzieścia minut. Teraz wyciągniemy Z piekarnika to, co jest do wyciągnięcia. Tak jak tutaj widzicie, ładnie nam to doszło. I na ostatnie dziesięć minut będziemy posypywać serem. Delikatnie, nie musi, nie musi być tego dużo. Można też obficie, to już zależy od Was, ale ze względu na to, że ser jest, e, posyp-, było to posypane serem wcześniej, sera tutaj dużo nie potrzeba i będziemy to piekli jeszcze przez dziesięć minut. Oczywiście zapomniałem dodać, że pieczenie tych ziemniaków to jest w temperaturze około stu dziewięćdziesięciu stopni. Tu już widzicie po wyciągnięciu z piekarnika, może zademonstruję, ser się nie klei, on jest przesuszony. Tu w tym miejscu mi się trochę brązowy zrobił, ale to nie szkodzi. Ważne jest, że ten serek będzie chrupiący, a nie jest przypalony. Będziemy to serwować z sosem salsa lub guacamole. Na przepis na sos, e, salsę lub na guacamole znajdziecie na naszym kanale również, więc, e, z pożytkiem wyjdzie to dla tego dania. No nic, za chwilę nałożę to na talerze. Życzę smacznego.